Uważam, że przekonywujące zwycięstwo naszej drużyny w dniu dzisiejszym. Pokazaliśmy, wprowadziliśmy troszeczkę sobie nerwóweczki, ale mimo wszystko doprowadziliśmy zwycięstwo do końca w przekonywującym stylu. Zasłużone zwycięstwo i to całą rundę dedykujemy naszym wszystkim kibicom, którzy za nami byli wszędzie, na każdym wyjeździe u siebie.
Płomień w sercu, ZMW, zasady mocno wbite. Daję kierunek jak kompas, w dobrą stronę idę. Honor dla nas coś więcej niż puste słowo. Pustkę wypełnia determinacja w każdych meczach. Najważniejsze dla nas nigdy nie paść na kolana. Wyciągać wnioski z meczów, szacunek mieć do rywala.
Graliśmy dzisiaj z drużyną z Różnowa. Drużyna troszeczkę niżej w klasyfikacji tabeli niż my. Z troszeczkę tam problemami kadrowymi. Oni, my troszeczkę wyszliśmy z tego trudniejszego momentu naszego. Mieliśmy fajne trzy mecze z tym włącznie wygrane na swoim terenie. Wynik mi się wydaje jak najbardziej sprawiedliwy. Mogło być troszeczkę nawet więcej tych bramek, ale cieszy nawet to, że szliśmy tych bramek 8 aż.
Uważam, że dzisiaj weszliśmy bardzo dobrze w spotkanie, tak, mogliśmy sobie troszeczkę spotkanie szybciej ustawić pod własne dyktando. Szybko strzelona bramka, później niepotrzebny błąd w komunikacji, goście szybko wyrównali, tak, ale z biegiem minut nasza przewaga już wyraźnie tutaj się zarysowała. Po przerwie troszeczkę, można powiedzieć w cudzysłowie, zostaliśmy w szatni, tak, dwie głupio stracone bramki, ale już końcowe ostatnie 30 minut było, myślę, pod nasze dyktando, strzelając kolejne 4 bramki i odnosząc zasłużone dzisiejsze zwycięstwo, tak, dzięki któremu podnieśliśmy się troszeczkę w tabeli ligowej, tak, kończąc rozgrywki na 9. miejscu.
Wynik jaki dzisiaj?
8-3. Trenujemy 3 razy w tygodniu, tak, tutaj na miejscowych obiektach gminnych. Jest to boisko tutaj sportowe, na którym się teraz znajdujemy, oraz Orlik w Samborowie. Można powiedzieć, że zawodnicy wywodzą się tutaj z miejscowości również ościennych, tak, sąsiednich, począwszy tutaj można powiedzieć Samborowo, tak, Naprom, Lipowo. Także tutaj skupiamy się na gminie Ostróda i zawodnikach z pobliża tutaj miasta Ostróda.
Nasz klub, powiem, że jak na nasze warunki tutaj miejscowości, uważam, że rozwija się bardzo dobrze z tego względu, że mamy praktycznie 4 drużyny, 3 dziecięce, jedną seniorską, do tego mamy wykwalifikowaną trenerów, którzy pracują z nimi. No jednym takim czynnikiem dla nas bardzo ważnym to jest, że finansowanie praktycznie nad tymi drużynami praktycznie objął Urząd Gminy. Ja uważam, że ten rok, mimo iż jest ciężki pod względem tej pandemii, to uważam, że tak jak dzisiaj widzieliście, dokończyliśmy tą rundę jesienną, można powiedzieć z bólami, ale dokończyliśmy. Ja też na końcu mógłbym też podziękować dla wszystkich osób, którzy pomagają nam. To nie jest tak. Urząd Gminy, Gmina Ostróda tu z wójtem na czele, bo to jest bez tego mógłbym powiedzieć, że żadna drużyna tutaj w naszej gminie, ale i nie tylko w naszej, nie jest w stanie się utrzymać. To trzeba sobie jasno powiedzieć, ale oprócz tego mamy naprawdę ludzi dobrej woli, chęci, z uśmiechem na twarzy przychodzą i w ciężkich czasach pomagają, bo tutaj chciałem też podziękować firmie Wax z Ostródy, Mazur Mebel, naszej pani sołtys Radzie Sołeckiej, bo też przekazują nam pieniążki z Funduszu Sołeckiego. Wiele, wiele jeszcze innych osób, które gdzieś tam nas tu wspierają. I to mógłbym powiedzieć, że tyle. Można byłoby rozmawiać na pewno dłuższy czas, ale uważam, że życzyć tylko sobie zdrowia, a myślę, że wszystko będzie dobrze.